Myślisz, gdzie w Stalowej Woli ulokować swoją firmę? Wystarczy skontaktować się z Kuźnią Przedsiębiorczości, która w swojej ofercie posiada szereg atrakcyjnych lokali do wynajęcia pod działalność gospodarczą. Przykład to strefa coworkingu, nowoczesna przestrzeń biznesowa, gdzie można wynająć biurka z dostępem do mediów i sieci na czas, w zależności od potrzeb. Wykorzystać salę do kameralnych spotkań, taką jak ta, mniejszą, ale również dużo większą, konferencyjno-szkoleniową, wyposażoną w niezbędny sprzęt. Kuźnia Przedsiębiorczości dodatkowo oferuje dwadzieścia biur umeblowanych lub do aranżacji własnej. Posiada także zaplecze socjalne wraz z integracyjną strefą relaksu dla lokatorów, a wszystko to na preferencyjnych warunkach dla biznesu.
Wszystkich Państwa prowadzących lub zamierzających prowadzić działalność w Stalowej Woli witamy na pokładzie Kuźni Przedsiębiorczości i gorąco zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. A jest to bardzo szeroki wachlarz usług skierowanych dla podmiotów gospodarczych, zarówno atrakcyjne pomieszczenia biurowe, jak i sale konferencyjno-szkoleniowe, a także dotacje w zakresie pozyskiwania środków unijnych, usługę wirtualnego biura lub adresu internetowego dla podmiotów gospodarczych. Zaufało nam już wielu przedsiębiorców i mam nadzieję, że dołączycie Państwo do tego zaszczytnego grona.
Także w budynku Mostostalu przy Alejach Jana Pawła drugiego na prowadzących działalność gospodarczą i startupy czekają do wynajęcia lokale biurowe o różnej powierzchni. Bezpośredni dostęp z windy, podłączone wszystkie media, sieć internetowa, a nawet meble w zależności od potrzeb są do dyspozycji przedsiębiorców. Z kolei w inkubatorze technologicznym przy ulicy Kwiatkowskiego dziewięć do wykorzystania profesjonalna sala konferencyjno-szkoleniowa, którą w zależności od potrzeb można przedzielić dźwiękoszczelną przegrodą i prowadzić równolegle zajęcia warsztatowo-seminaryjne. Szczegółowe informacje dotyczące wynajmu pomieszczeń dostępne są na stronie w w w kropka s t strefa kropka p l lub pod numerem telefonu piętnaście osiemset czternaście dziewięćdziesiąt jeden dwanaście.